Witam Was serdecznie. Po naszym ostatnim live'ie, na którym pokazywałam Wam, w jaki sposób połączyć dwa bryty tapety na dwóch skrzydłach od szafy, pojawiła się masa pytań po demontażu pierwszego kawałka. Czy tapeta naklejona tydzień wcześniej będzie schodziła dokładnie w taki sam sposób, jak ta naklejona przed chwilą, którą zdarłam, że tak powiem, na bieżąco. Ponieważ nie zaspokoiłam Waszej ciekawości na live'ie, pokazuję to teraz, żebyście mogli zobaczyć, w jaki sposób demontujemy tapetę, która już tydzień czasu wisiała na konkretnym podłożu. Również zaczynam od brzegu i po prostu ściągam materiał. Tutaj mam małe utrudnienie, ponieważ zawijałam tapetę do środka, więc będę musiała odwinąć sobie krawędź ze środka. Jak widać, nie muszę jej odwijać, sama się oberwie, a później wyciągnę ten element z drugiej strony drzwi. Jak możecie zauważyć, nawet nie zostaje nam żaden kawałek kleju. Robię to delikatnie, spokojnie, nie szarpię się z tym materiałem, w miarę jednostajnym ruchem, po to, żeby to nie było takie się siłowanie z materiałem. Jak widzicie, robię to też na froncie lakierowanym, więc mogłabym się obawiać, że po ściągnięciu po tygodniu, nie wiem, lakier zejdzie mi na przykład z drzwi, tak? A nic się takiego zupełnie tutaj nie dzieje. Tutaj jeszcze tylko ściągnę sobie to, co zawijałam wtedy do środka na szafę. I praktycznie to będzie wszystko, co muszę wykonać. Drzwi jak nowe, nigdy wcześniej nie oklejane. Jeżeli zostałoby Wam troszeczkę, nie wiem, jakiegoś fragmentu kleju, można go zmyć po prostu delikatnie ściereczką z mydłem, czy z płynem do mycia naczyń, albo płynem do okien na bazie alkoholu i nie będzie śladu po kleju. To wszystko.